Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich słupków. Nad ranem doszło do brutalnego napadu i pobicia. Sprawę dostała Natalia wraz z Kubą. Podczas rozmowy z poszkodowanym chłopakiem nie dowiadują się zbyt dużo, ponieważ nie widział twarzy sprawcy. Twierdzi również, że nie ma żadnych wrogów, którzy mogliby na niego napaść. Śledczy udają się do przyjaciół ofiary. Liczą, że coś oni więcej powiedzą na jego temat. W czasie składania zeznań otrzymują informację, iż poszkodowany w przeszłości miał problem z używkami, ale stara się wyjść z nałogu. Pierwszym podejrzanym jest jego dealer. Natalia podejrzewa, że chłopak może mieć u niego długi. W trakcie śledztwa trafiają na trop ćpuna, który niedawno mu groził. Podczas próby zatrzymania Kuba zostaje przez niego zraniony używaną strzykawką. Na komendzie okazuje się, że osadzony jest chory na HIV. Policjant jest przerażony. Natychmiast udaje się do lekarza, by zrobić badania. Tam też zostaje poddany leczeniu, mającemu zahamować rozwój choroby. Natalia bardzo martwi się o partnera. Te podsumowanie zacznę od ogłoszeń parafialnych. W następnym tygodniu można spodziewać się filmu o byłych bohaterach. Tak, ten co był zapowiadany na początku sezonu. W tym tygodniu pojawi się jeszcze jeden film o gliniarzach, a mianowicie o finale sezonu. Co do samego odcinka, mam głęboką nadzieję, że Kuba, a przede wszystkim produkcja stanie na wysokości zadania i z tego wątku i tej choroby nie zrobią totalnej parodii, jak miało miejsce to w PIP. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to może lepiej nie dowiadywać się. Czy wynik testu będzie pozytywny? Myślę, że skończy się jedynie na strachu, jak miało to miejsce w wyżej wymienionym serialu. Co mnie trochę dziwi, po co zaczął się leczyć, skoro nawet nie wie, czy go ma. Z tego co wiem, a wiem, to tak to nie wygląda. Najpierw test, a później leczenie, o ile jest pozytywny. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy Kuba będzie mieć HIV?